Serdecznie na siódmej sesji Rady Miejskiej w Prusicach. Po podstawie prawnej ustawy o samorządzie gminnym oraz o statucie Rady Miasta i Gminy w Prusicach otwieram ósmą sesję Rady Miejskiej w Prusicach. Stwierdzam, że w sesji uczestniczy 12 radnych, co stanowi kworum, przy którym może obradować i podejmować uchwały Rada Miejska w Prusicach. Serdecznie witam na dzisiejszą sesję przybyłych kolegów i koleżanki radnych. Witam pana burmistrza, sekretarza gminy Prusice, skarbnika oraz Basię z działu finansowego. Szanowni Państwo radni, uprzejmie informuję, że zgodnie z artykułem 20 ustęp 1b obrady są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Nagrania obrad są udostępniane w Biuletynie Informacji Publicznej, na stronie internetowej gminy oraz w inny sposób zwyczajowo przyjęty. Przebieg sesji realizowany jest za pomocą platformy e-sesja. Szanowna Rado, dzisiejsza sesja została zwołana na wniosek burmistrza gminy Prusice. Burmistrz gminy Prusice, działając w trybie artykułu 20 ustęp 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminy, złożył wniosek o zwołanie ósmej sesji Rady Miejskiej w Prusicach w celu realizacji następującego porządku obrad. Punkt pierwszy – otwarcie sesji. Punkt drugi – podjęcie uchwały. Jedna uchwała w sprawie zmiany uchwały Rady Miejskiej w Prusicach z dnia 20 grudnia 2023 roku w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej na lata 2024-2044. Punkt trzeci – interpelacje i zapytania radnych. Punkt czwarty – wolne wnioski, informacje. Punkt piąty – zamknięcie obrad. Przed dzisiejszą sesją odbyło się wspólne posiedzenie komisji, które obradowały i dyskutowały na temat, procedowały dzisiejszą uchwałę odnośnie WPF-u. Czy są jakieś uwagi do dzisiejszej sesji? Nie ma. Przystępujemy do realizacji przedstawionego porządku obrad. Punkt drugi – podjęcie uchwał. Uchwała Rady Miejskiej w Prusicach w sprawie zmiany uchwały Rady Miejskiej w Prusicach z dnia 20 grudnia 2023 roku w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej na lata 2024-2044. Jak przed chwilą powiedziałem, ta uchwała szczegółowo była procedowana, omawiana przez pana burmistrza, przez dział finansowy. Jeżeli są jeszcze jakieś pytania, uwagi, jeżeli pani Basia by chciała przedstawić pokrótce tylko, o co w tej uchwale chodzi, co jest tutaj najważniejsze, prosiłbym o krótkie przedstawienie i przejdziemy do głosowania lub do pytań, które były na komisji. Wydaje mi się, że zostało wszystko przejrzyście wyjaśnione.
Szanowni Państwo, konieczność podjęcia tej uchwały wynika z faktu stwierdzenia nieważności przez Kolegium Regionalnej Izby Obrachunkowej uchwały z 9 sierpnia w sprawie wieloletniej prognozy finansowej. Uchwała ta w zakresie wielkości przyjętych w wieloletniej prognozie finansowej i przedsięwzięciach w zasadzie nie odbiega od tej z 9 sierpnia. Szczegółowo uzupełniliśmy objaśnienia o kroki, które zostały podjęte, wdrożone i uchwały, które zostały podjęte w celu wypracowania nadwyżki operacyjnej przez samorząd. Uchwała ta również jakby zakłada emisję obligacji komunalnych w roku bieżącym i ich spłatę w kolejnych latach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy jeszcze koleżanki i koledzy radni mają pytanie do tej uchwały? Nie ma. Możemy przejść do głosowania. Głosujemy poprzez podniesienie ręki, równocześnie naciśnięcie przycisku na terminalu do głosowania w elektronicznym systemie głosowania. Kto jest za przyjęciem przedstawionego projektu uchwał, proszę o głosowanie. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Pan Gruchała nie ma głosowania aktywnego? Jak pan Kaziu głosuje? Za. Pan Kaziu głosuje za. Okej, dobra, dziękuję. 12 głosów za. Stwierdzam, że przedstawiona uchwała została podjęta przez radnych. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu trzeciego dzisiejszej sesji. Interpelacje i zapytania radnych. Czy są jakieś interpelacje i zapytania kolegów, koleżanek radnych? Nie ma. Punkt czwarty. Wolne wnioski, informacje. Czy od ostatniej sesji coś się wydarzyło niepokojącego? Czy macie jakieś wnioski albo informacje? Nie widzę. Pan burmistrz ma coś.
Ja chciałbym powiedzieć, słuchajcie, przed nami miało być duże opady, ulewy. Szacowane było, że na Dolnym Śląsku spadnie około 400 litrów na metr kwadrat. Dzisiaj te szacunki są dużo mniejsze. My powołaliśmy sztab zarządzania kryzysowego. Kontaktujemy się też z Powiatowym Sztabem Zarządzania Kryzysowego. Ta ogromna fala, która przede wszystkim dotyka miasta Prusice, a idzie z kierunku Obornik Śląskich, mam nadzieję, że będzie w jakiś sposób kontrolowana. O tym rozmawialiśmy też na sztabie powiatowym. Prosiłem przedstawicieli sztabu kryzysowego o to, żeby zinwentaryzowali wszystkie zbiorniki na odcinku między Prusicami a Obornikami Śląskimi. Mówię tutaj o Kopaszynie Świerzowie, po to, żeby ewentualnie jeszcze wcześniej, czyli to było wczoraj, móc troszeczkę tej wody upuścić, po to, żeby jeżeli będzie ta woda płynąca szybko i w dużej ilości złapać w te zbiorniki, które znajdują się na odcinku między Obornikami a Prusicami. Jesteśmy w gotowości, straże pożarne są przygotowane, my jako gmina jesteśmy przygotowani. Jeżeli by coś się działo niedobrego, kontakt do pani Adeli Sochy, do mnie, do Grześka Do Basi i do innych osób, do Mateusza Wojdy. Jesteśmy tutaj pod stałym kontaktem. Jeżeli by kogoś zalewało, coś by się działo niedobrego, jesteśmy tutaj do dyspozycji. Dawajcie na bieżąco znać. Dziękuję bardzo.
Okay, dziękuję, panie burmistrzu.
Jeżeli już jesteśmy przy powodzi, to też może, nie wiem, informacja, albo by jeszcze raz zgłosić, bo ja interweniowałem w polskich wodach u tego Bartka, dlatego że tą naszą rzekę Krępę kosili, ale to wszystko leży w rowie i są sygnały ludzi, że teraz tak jak pójdzie duża woda, to tam są przepusty, jaka ta dwumetrowa trzcina, która leży tam po tych rowach, to pozatyka później te przepusty i możemy mieć problemy.
No to dramat. Widziałeś to?
Odzewy.
Dziękuję jeszcze raz. Ponowimy zapytanie do pana Bartka z Polskich Wód, żeby zajął się tematem. Dziękuję bardzo.
Okej, dobrze. Czy jeszcze jakieś informacje? Proszę, radny Łesak. Z tego co wiem, znaczy wniosek poszedł, tak, odzewu jeszcze żadnego nie ma. Sekretarz i radny powiatowy działa tam, godnie nas reprezentuje i te problemy, które są tutaj przez kolegów, koleżanki radnych zgłaszane, interweniuje, no ale no czasami z słabym skutkiem, ale... Okej, dobrze, dziękuję. Radny Hrycak?
Okej, dobrze, dziękuję. Radny Matyja, proszę.
To panie radny, do Trojana skontaktować się, jak ja się dzisiaj zapytam, kiedy on to będzie kończył, dam znać, ewentualnie albo do niego bezpośrednio dzwonić. Do Sebastiana Trojana, dobrze? Do prezesa spółki. Okej, tak. Okej, proszę.
Okej, dziękuję. Czy jeszcze jakieś pytania, wnioski? Nie ma. Wobec wyczerpania porządku obrad zamykam ósmą sesję Rady Miejskiej w Prusicach. Dziękuję za przybycie. Życzę miłego weekendu.